Mówienie o wirusach, o bakteriach, o decyzjach terapeutycznych, no, w 15 minut to się po prostu nie może udać. Dlatego ja pozwoliłem sobie też zasygnalizować pewne najważniejsze elementy, które powinny w moim pojęciu pokazać się w tym przekazie do społeczeństwa, do lekarzy, którzy również czytają i słuchają i oglądają media. Mamy właśnie tydzień wiedzy o oporności na leki przeciwdrobnoustrojowe. To jest znacznie coś więcej niż tylko tydzień rozmawiania o antybiotykach. To jest rozmawianie o wszystkim, o tym, że wpływ na lekooporność mają lekarze, rolnicy, weterynarze i każdy z nas. Każdy z nas może wpłynąć na to, że to zjawisko lekooporności będzie wolniej postępować, bo nie da się go pewnie zatrzymać, bo musielibyśmy wszystkie antybiotyki odstawić, prawda? Gdybyśmy chcieli powstrzymać proces przystosowania bakterii do antybiotyków, to trzeba je wycofać. One wtedy nie będą się miały przed czym bronić, więc wiemy, że ten proces będzie postępował. Chodzi tylko o to, żebyśmy nie zjedli własnego ogona, czyli po prostu, żebyśmy nie zbyt szybko stanęli przed takim momentem, kiedy nie będzie czym leczyć podstawowych infekcji, bo mówimy tutaj w tej chwili o tym, że uodporniają się na antybiotyki bakterie wywołujące zakażenia układu moczowego, zapalenia płuc, zakażenia skóry, a więc mogą się pojawić sytuacje, gdy ktoś będzie chorował na zapalenie płuc i nie będę miał skutecznego leku, który temu pacjentowi pomoże. To może skończyć się śmiercią. Antybiotyki to jest jedyna grupa leków, która traci skuteczność, im więcej ich stosujemy. Dlatego powiedziałem o tym zjadaniu własnego ogona, że my po prostu używamy antybiotyków, bo chcemy pacjentowi pomóc, ale w pewnym <laughs> sensie skracamy żywot tych leków do momentu pojawienia się lekooporności. Bakterie posiadają nieograniczone możliwości dostosowawcze. Pamiętajmy, bakterie są wszędzie. Nie wiem, w wulkanach, w jaskiniach, pod wodą. One mają zdolność dostosowania. W związku z tym również dostosują się do antybiotyków. A więc te mechanizmy, które bakterie pchają do oporności, są niepowstrzymane, bo mutacja to jest naturalne zjawisko każdego organizmu, włącznie z człowiekiem. Tyle tylko, że bakterie robią to bardzo szybko, prawda? Mutacje w bakteriach postępują nawet w czasie jednej kuracji. Nawet tak się może zdarzyć, że rozpoczynamy leczenie, pacjent ma bakterię wrażliwą na antybiotyk i w miarę postępowania naszej kuracji, 7. doba, 10. doba, pacjent już będzie miał oporne drobnoustroje. A więc my musimy również umiejętnie monitorować skuteczność terapii i takie sytuacje wyłapywać. W tej chwili sytuacja jest taka, że każdy lekarz może wypisać dowolny antybiotyk właściwie bez żadnej konsekwencji. Czyli wyobraźcie sobie Państwo, macie Rękę na kurku, od którego zależy życie grupy leków. I ta ręka jest całkowicie swobodna. Nikt tego nie kontroluje. Nikt nie sprawdza, ile wypisałeś antybiotyków, ile recept, jak to się ma do twoich kolegów, koleżanek, którzy pracują w podobnym regionie. W Norwegii jest taki program bardzo prosty. Monitoruje się recepty lekarskie pod kątem antybiotyków i nic innego się nie robi, tylko się porównuje. I oni mówią tak, przyjeżdża nowy lekarz, często z Europy kontynentalnej, jak oni to mówią, i nagle widzą, że jest nowy lekarz. Po czym? Po zwiększonej liczbie recept wypisanych na antybiotyki. Jedzie tam zaraz człowiek i mówi, czym ci możemy pomóc, bo twoje recepty odstają od recept twoich kolegów z podobnego regionu. A więc albo masz epidemię, albo nie rozumiesz, po co są antybiotyki. Jak nie rozumiesz, to my ci pomożemy. Przeszkolimy cię, wyślemy cię na kurs. Nic mu nie zrobimy, w sensie nie będziemy go represjonować, tylko będziemy go edukować. I dzięki temu Norwegia ma jeden z najniższych wskaźników zużycia antybiotyków na świecie, bo kraje skandynawskie, oczywiście mówimy o tym, że jest im łatwiej, bo mają inne temperatury, mają mniej podatne społeczeństwo, w związku z tym też na infekcje, ale mimo wszystko no, skala jest niesamowita. Oni zużywają, nie wiem, 8, 10 DDD na 1000 pacjentów dnia, my zużywamy 25. Każdy lekarz zatem powinien mieć jednak informację o tym, że jego recepty są w jakimś zakresie odbiegające od pewnej przeciętnej zużycia antybiotyków i nie udało się tego zrobić w bardzo wielu krajach, nie tylko w Polsce. Ale dodatkowo jeszcze rośnie liczba osób o zwiększonej podatności na infekcje bakteryjne i to też powoduje, że wielu lekarzy w pewnym sensie z asekuracji, prawda? Przychodzi, nie wiem, 70-letnia osoba chora na cukrzycę, mówi, że ją szczypie podczas oddawania moczu, idzie natychmiast antybiotyk, bo jest myślenie, że to jest zakażenie układu moczowego, które może u tej osoby przekształcić się w urosepsę, a więc od razu jest myślenie, daję antybiotyk, zrobię posiew, a tam bakterie, które można byłoby prawdopodobnie wyeradykować dużo prościej. Niestety nie pomaga nam również sytuacja globalna, dlatego że ocieplenie klimatu bez wątpienia wpłynie na szybsze namnażanie się bakterii. Pamiętajcie Państwo, bakterie lubią ciepło, w związku z tym im cieplej, tym będzie więcej w środowisku bakterii, które się namnażają. Po drugie, turystyka. No ludzie w tej chwili popandemicznie, ja słyszałem, że już osiągnęliśmy we wrześniu mniej więcej poziom tego, co było przed pandemią, jeżeli chodzi o podróże międzynarodowe. A więc nadrabiamy straty, ale to również wiąże się z przenoszeniem w naszych organizmach drobnoustrojów. Prawda? My mówimy, jedziesz do Tajlandii, super, ale weź, nie wiem, ze sobą probiotyki, bo wracając przywieziesz do Polski bakterie z Tajlandii. Dobrze, żebyś tych bakterii najgorszych nie przywiózł, prawda? Pandemia, wojna Niedożywienie, zaniedbania higieniczne i przede wszystkim zmiany w rolnictwie, bardzo niekorzystne zmiany w rolnictwie powodują, że tych antybiotyków stosować będziemy coraz więcej, dlatego, że mamy ten łańcuch pokarmowy zamknięty, prawda? Dlatego mówimy dzisiaj o jednym zdrowiu, czyli o tym, że to, co jest w jelitach zwierząt, za chwilę znajdzie się w naszych jelitach, a następnie przywędruje z pacjentem do placówki medycznej, do DPS-u, do ZOL-u. To wszystko jest jedna wielka zupa bakteryjna, która, czy wirusowa, to w zależności od tego, w którym miejscu popatrzymy, ale tak naprawdę jest to jeden świat, a więc to jest to jedno zdrowie, jedna planeta i to nie jest jakieś teoretyczne założenie. Dzisiaj żywa świnia podróżuje czasami setki, tysiące kilometrów. Żywa świnia, nie mięso, tylko żywa świnka, krowa, nie wiem, kura. Dla nas możemy powiedzieć, że to jest inkubator lekooporności, bo jeżeli ta świnia była hodowana na paszach antybiotykowych, nie wiem, załóżmy w Indiach czy w Chinach, ona potem przyjedzie do Europy i z jej jelit wydali się to wszystko do środowiska. No nie oszukujmy się, każdy musi wydalać to, co zjadł, a więc to właśnie będzie już w przestrzeni, czy to wód gruntowych, czy w przestrzeni, nie wiem, nawozów. Świetne badania chociażby z Ukrainy. Czym skolonizowane są warzywa, które jemy? Na straganie kupujemy warzywa, te co w ziemi rosną, które są nawożone na przykład nawozem naturalnym, pochodzącym od zwierząt, których jelita wypełnione są wielooporną florą. I potem zdziwienie. Ktoś nie był w szpitalu, a ma klebsiellę wielooporną. Nie musi być w szpitalu. Dzisiaj sytuacja zdecydowanie wymknęła się już spod kontroli pod tym względem, że bakterie lekooporne są w środowisku, krążą w środowisku i będą coraz bliżej nas. Pandemia jeszcze dodatkowo nasiliła te elementy, o których mówiłem wcześniej, a więc mega zużycie antybiotyków w czasie pandemii pewną ociężałością umysłową, tak to nazwę, było stosowanie przez lekarzy antybiotyków, kiedy wiedzieli, że to jest COVID, prawda? Nie mogliśmy się tego pozbyć. Nie mogliśmy wytłumaczyć, że to, że ktoś ma zapalenie płuc z radiologii, to nie znaczy, że to jest bakteria. I tłumaczyliśmy to wielokrotnie, mówiły to wytyczne, że stosowanie antybiotyków w COVID-zie powinno być absolutnie wyjątkowe wtedy, kiedy już mamy pewność, że doszło do zakażenia bakteryjnego. Niestety ten problem się nie przebił i bardzo wielu pacjentów było leczonych kilkoma nawet antybiotykami. To spowodowało gigantyczne przesunięcie lekooporności. Nie chcę Państwa zanudzać, ale bakteria, o której pisaliście na pewno nie jeden raz, Klebsiella wielooporna, szczególnie ta oporna na karbapenemy, czyli ta słynna, nie wiem, tam NDM czy CPE, wzrosła dwukrotnie w ciągu ostatnich 3 lat, z 10 na prawie 20%.
Mówimy oczywiście o szczepach pochodzących z szpitali, z krwi pacjentów, a więc wzrost jest niebywały. Poza tym, zobaczcie Państwo, widzimy, że mnóstwo chorób zwiększyło swoją aktywność po tych 3 latach pandemii. Trudno powiedzieć jeszcze, dlaczego tak jest. Czy to jest większa podatność, bo było mniej krążenia, bośmy siedzieli w domach, czy jest niestety na to coraz więcej dowodów, że COVID nokautuje naszą odporność troszkę analogicznie do HIV, o którym była przed chwilą mowa. Oczywiście mniej jest to nasilone, nie ma tego aktywnego namnażania w naszych komórkach, ale wydaje się, że to jest takie HIV-opodobne obniżenie odporności, które przez 2-3 lata może nas uwrażliwić na kolejne infekcje. Wzrosła nam niebywale zachorowalność, dziesięciokrotnie nawet w tej chwili mówi się, że w Europie wzrosła zachorowalność na paciorkowce grupy A, czyli te, które wywołują anginę, ale również są w stanie wywołać sepsę, są w stanie wywołać wstrząs toksyczny czy róże. Mamy ogromne problemy w tej chwili z gram dodatnimi bakteriami i to by wskazywało jednak na logiczny związek z COVID-em. Ale lista bakterii, która nam zagraża, opublikowana przez WHO już kilka lat temu, jest długa. Najbardziej nas niepokoją te właśnie jelitowe pałeczki, które sobie siedzą, plus środowiskowe bakterie, czyli Acinetobacter i Pseudomonas, a oddzielną kategorię stanowi gruźlica. Zwracam Państwa uwagę na gruźlicę. Jest to temat, który będzie przez najbliższe lata bardzo mocno narastał. To nie jest choroba, gdzie kontakt kończy się chorobą w ciągu kilku tygodni czy kilku dni. Często na ten efekt po kontakcie czekamy 2 lata, 3 lata, a więc prawdziwy wysyp przypadków gruźlicy możemy zobaczyć dopiero za kilka lat, bo teraz jest ekspozycja, a moment uruchomienia choroby zależy od naszego układu odporności. Inna choroba za to atakuje w sposób całkowicie niepowstrzymany. Chciałem powiedzieć, że co do przystosowania do środowiska chyba najlepszy przykład, że Clostridioides difficile, czyli ta biegunka beztlenowcowa, poantybiotykowa, jest właśnie taką chorobą, która jakby wyrasta na tej patologii związanej ze stosowaniem antybiotyków, z nadmiarem antybiotyków w środowisku, ale również niestety z tym, że populacja, której to dotyka, jest populacją wrażliwą, prawda? Czyli osoby głównie 60+, to te osoby, które tracą jelitową odporność na tę bakterię i coraz częściej widzimy tych pacjentów nawet po jednej, po dwóch dawkach antybiotyków ci ludzie są w stanie rozwinąć ciężką biegunkę, która jest bez leczenia śmiertelna. No i teraz co my z tym robimy? Bo to, że jest bardzo źle, że trudna sytuacja, wszyscy o tym mówimy od mniej więcej 20 paru lat. Pierwsze programy to była końcówka lat 90., że lekooporność staje się problemem globalnym. Dzisiaj mówimy o tym już, że jest to prawdopodobnie najbardziej Niebezpieczne zjawisko w tym XXI wieku, w związku z tym, że dotyczy tak wielu obszarów. Dotyczy medycyny ludzkiej, zwierzęcej, ale również dotyczy rolnictwa czy hodowli i dotyczy przede wszystkim tego, co nie poddaje się naszej kontroli, czyli mikrobiologii. Wirusy, bakterie, grzyby, one nie poddają się naszej kontroli, one spontanicznie przenoszą się między ludźmi. W związku z tym musimy sobie zdawać sprawę, że bez podjęcia tych działań bardzo szeroko zakrojonych nie uda się osiągnąć jakiegokolwiek postępu. No i to są plany Światowej Organizacji Zdrowia, która, jak Państwo wiecie, patronuje temu też tygodniowi wiedzy o antybiotykach, ale chodzi o to, abyśmy w sposób skoordynowany działali, chroniąc tę grupę leków przed utratą skuteczności. Takie proste przykłady do lecznictwa otwartego, czego nie musisz leczyć antybiotykiem. Na przykład ostra biegunka, prawda? Uświadomienie tego pacjentom, że jeżeli masz biegunkę, wcale nie musisz brać tego nieszczęsnego, nie wiem, tam załóżmy, nie wiem, nifuroksazydu, czy ksifaksanu, czy jakiegoś innego biseptolu, bo może to wirus, prawda? Sprawdźmy to. Wiele osób kwestionuje, prawda, czy ma sens wykonywanie testów w biegunce? No ma, jeśli się przekonamy, że to jest wirus, to nie damy antybiotyku, prawda? Zapalenie oskrzeli. Komuś może się wydawać, że to rozpoznanie to jest równoznaczne z antybiotykoterapią. Wręcz przeciwnie. Mamy cały katalog sytuacji, gdzie zapalenie oskrzeli nie wymaga leczenia antybiotykiem. Zaostrzenia POChP. Mnóstwo z tych chorób również przebiega w mechanizmie infekcji wirusowej, a czasami w ogóle nie ma infekcji, tylko pacjent ma pogorszenie, bo zapomniał wziąć leki, bo jest odwodniony, bo miał inną przygodę jakąś życiową i to spowodowało pogorszenie stanu. Infekcji jamy ustnej, zapalenie ucha środkowego. Proszę Państwa, nie ma chyba, nie chcę tu nikogo obrazić, ale ilekroć wraca pacjent od laryngologa z rozpoznaniem zapalenia ucha środkowego, zawsze ma antybiotyk. A absolutna większość tych infekcji to jest wirus i nawet mamy to jasno powiedziane, obserwuj, jeśli nie masz określonych objawów, nie musisz dawać antybiotyku. Zapalenie gardła, prawda? Oczywiście, jeżeli to jest angina, dajemy antybiotyk, ale wiele zapaleń gardła są to zakażenia wirusowe, nie wymagające antybiotyku. I wreszcie jedna z najczęstszych sytuacji w POZ-cie. Przychodzi pacjent z wynikiem badania, w badaniu w moczu bakterie, pacjent świetnie się czuje, antybiotyk. Mamy takich pacjentów, czasami do nas trafiają po 15, 20 kuracjach antybiotykowych. Dlatego, że ktoś próbował wyleczyć ich z bakteriurii, czyli z kolonizacji pęcherza czy cewki moczowej bakteriami, których absolutnie stamtąd nie należy wyrzucać. 8 pytań przed zleceniem antybiotyku. Jaka jest diagnoza? Czy istnieje dowód na zakażenie bakteryjne? Czy antybiotyk jest naprawdę potrzebny? Czy należy wykonać posiew? Bo skoro myślisz o antybiotyku, to może jednak trzeba.
Czy jest to antybiotyk z grupy ogólnodostępnej, czy antybiotyk, który jest lekiem zastrzeżonym? Czy pacjent ma przeciwwskazania? Wreszcie jaka dawka i ile razy dziennie? Czy wreszcie jakiego preparatu użyć ze względu na sposób podawania? Wciąż widzimy spore użycie, na przykład w Polsce jest tu fenomen chyba znowu na skalę europejską, jeśli nie światową, mamy stały wzrost liczby opakowań kropli do oczu z antybiotykami sprzedawanych, niewspółmierny do potrzeb, znaczy nie rozumiemy tego zjawiska. Prawdopodobnie jest tak, że ktoś ma jakiś, prawda, piecze go oko albo zapalenie spojówek i dostaje antybiotyk na przykład z grupy trzeciej generacji chinolonów, czy nawet czwartej, który nie rozkłada się przez wiele, wiele tygodni, a więc połykamy potem te krople z oka, prawda, przez nos do gardła i do jelit. I potem się dziwimy, prawda, skąd pacjent ma oporność na chinolony. WHO zakwalifikowało antybiotyki do czterech grup: dostępne, monitorowane, rezerwowe i niezalecane. I według tego klucza postępuje na przykład właśnie w tego rodzaju wytycznych. Cytuję to w oryginale, bo to jest bardzo ciekawy materiał. Zapalenie oskrzeli. To jest tak jakby informacja również do pacjenta. Dlaczego masz nie dostać antybiotyku, prawda? Czy u dzieci? Jakie są przyczyny i dlaczego możesz nie dać antybiotyków, prawda? Jest to wyraźnie wyjaśnione. Możesz nie dać antybiotyków, bo ta infekcja przebiega bardzo często właśnie w przebiegu infekcji wirusowej, ale masz za to leki objawowe, daj ibuprofen czy paracetamol, daj inne leki objawowe, ale nie dajemy antybiotyk is not recommended dla ostrego zapalenia oskrzeli. Ale znowu mamy inną sytuację, mamy anginę piogenesową i tu antybiotyk jest konieczny, ale znowu mamy pewne wątpliwości, prawda? Czy penicylinę dać, a może dać amoksycylinę i znów tutaj jasne wytyczne muszą określać, który antybiotyk jest pierwszorzutowy, który jest antybiotyk drugorzutowy, co zrobić, kiedy pacjent jest uczulony. Podsumowując, proszę Państwa, jedyna metoda sprawdzona w badaniach to precyzyjna diagnostyka mikrobiologiczna i aktywny nadzór nad antybiotykoterapią. Mówiąc o precyzyjnej diagnostyce mikrobiologicznej, mam również na myśli szybkie testy, testy antygenowe czy testy PCR, bo to jest dzisiaj przyszłość, prawda? Jeżeli ja w ciągu 4-6 godzin jestem w stanie nie tylko mieć informacje o gatunku drobnoustroju, ale już też o genach oporności, które on ma, no to proszę Państwa, to jest inny świat. To ja mogę przy przyjęciu pacjenta pobieram posiew, zanim on zagrzeje łóżko szpitalne, to ja już mogę wiedzieć, jaka bakteria u niego występuje i czym mogę to leczyć. To jest, wiecie Państwo, fenomenalny postęp, gdyby nam się udało rzeczywiście w tych ciężkich zakażeniach wykorzystanie PCR-u może być przewrotem, że tak powiem, kopernikańskim w antybiotykoterapii, bo ta antybiotykoterapia wtedy ma szansę być antybiotykoterapią celowaną. Wreszcie to, co mówią wszyscy zajmujący się antybiotykami jeśli chodzi o zmiany strategii. Musi tu funkcjonować osoba, która ma dobry kontakt z lekarzem. W Polsce na szczęście większość antybiotyków, choć już nie wszystkie, ale większość leków przeciwbakteryjnych jest na receptę. W związku z tym to lekarz decyduje, prawda, o tym, czy będzie, czy nie będzie antybiotyk wypisany. Jeśli lekarz nie będzie trzymany za tę rękę, która wypisuje receptę, jeżeli nie będzie tego zrozumienia dla procesu lekooporności, nigdy sobie z tym oczywiście nie poradzimy. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę.